Jestem. Powiem wam szczerze jednak, że trochę przytyłem i, i ta koszula już nie jest dla mnie taka dobra. <sighs> Problemy pierwszego świata grubych ludzi po dwudziestym piątym roku życia, nie? X D. Jesteśmy Don w sześćdziesiąt sekund. Że... Sal?
Thank God you're here, Tony. I just had a tip-off that the cops are gonna raid us.
So, you got a license.
Not for some of the shit that goes on here. Salvatore is here, paying my girls a, a special visit, you know? We gotta get him out of here before the cops arrive. Uh, meet him out front.
Never a dull moment.
L C P D morons!
Kombinacja Control E i Control czy coś takiego nie jest za dobra.
Thank God you're here, Tony. I just had a tip-off that
Zmień mi proszę ustawienia. F pięć.
You're pathetic!
Get me the hell out of here.
Nobody messes with Tony.
On siedzi w środku, jak rozumiem, tak? Bo oni jakby pracują dla Sala, czy jak to tam działa? Znaczy w trójce tak było. Chciałem coś ważnego powiedzieć. A, że generalnie mi się G T A trzy nie podobało i ja to chyba wszemi wobec mówiłem. Vice City mi się podobało. Jednakże teraz patrząc na to, jak to tu wygląda, to gdyby jeszcze sterowanie było lepsze, to uważam, że yy, fabularnie fajne jest to Liberty City Stories. Tak, fabularnie. Bo misje w G T A trzy były trudne. Znaczy wiem, że to, tam są osoby, które tam, wiecie, mainują na śniadanie po prostu misję wyrzutnia rakiet na przykład, tam wyrzutnia ziemia, powietrze, coś takiego w G T A trzy. Ale ja takim człowiekiem nie jestem. I uważam subiektywnie, że w porównaniu do innych części to G T A trzy były ciężkie misje. A tutaj nie mamy takich. Myślę, że nie będziemy mieć, ze względu na to, że to było na konsolę, więc...
You did well today, son. I like your style. I always have.
Thank you, Mister Leone.
You know, I think Vincenzo has taken up too much of your time. I could use a good fellow like you. Give me a call sometime. Uncle Sal will take care of you.
I mamy teraz wujka Sala. Tu jeszcze pytanie, czy tu będzie Maria. A Catalina powinna być... Kurde, właśnie chodzi o to, że tutaj wiele części się tak zazębia. Catalina w trójce była i to był główny protago- protagonista, tak? A
Hey, boss, you okay?
Do I look okay?
Catalina...
No.
Claudio już poznała wtedy.
Then what are you, a fucking moron? You're always saying the obvious. I can't believe I'm surrounded by people like you.
Sorry.
Listen, I'm sorry. Tony, you're one of my most trusted allies.
<laughs>
After what you did, you're like a son to me. Better than my son. Better than any son. Your mother is a lucky woman.
So I hear.
Anthony, it's over for guys like us. We're dinosaurs, or dodos, or dildos, or something.
Tony.
I tell you, even in my own family, I feel like Jesus, surrounded by twelve Judases. I mean, listen to this. I got a union boss, abroad no less, that I need to do me a favor, and she asked me for money? All I wanted was twenty-four hour access to the docks while the strike was going on. Strikes that I helped organize so my boys could offload some drugs. And now I get this horse shit? I mean, these are people that I personally fought for, people I've killed for, honest people. And this is how they repay me?
It's insulting.
It's a disgrace.
Właściwie to jest najśmieszniejsze, że jak się na początku wyzywa, potem jakoś tak uzewnięcznie, a zaraz możecie zastrzelić.
We're finished. Men of honor like you and me.
Kurwa, nic nie jesteś pewny przy takich ludziach.
Listen, Tony, I want you to take something to her.
You're gonna take this crap off a broad?
For now, what choice do I have? Look, go down there, pay her off, and tell her I'd like to have a word with her. Go.
Szefowa związku. Jakiego związku? Ej, no oczywiście, że biorę Sentinela. Wiecie co? Gdyby... No dobra, pomyślałem sobie przez sekundę, że tak właściwie y, twórcy Rockstar mogliby się pochylić nad stworzeniem zremasterowanej wersji G T A Liberty City Stories i Vice City Stories. Ale wtedy miałbym mniej wyświetleń na tych materiałach, bo byłoby to łatwiej osiągalne. Nie no, śmieję się, ale fajnie by było. Na pewno bym zagrał drugi raz.
Begging me to try this, man.
Dawno nie miałem radości z żadnej gry, jaką mam teraz. Kurde, wiecie co? Ja chyba tą misję robiłem i chyba tej misji nie zrobiłem. Tak mi się wydaje. Bo ja grałem, wiecie, na tym klik, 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 kliku, nie?
Salvatore wants to talk.
I'm not playing Salvatore's game. Thanks for the donation, kid. See you around.
Fascia Bruta, watch it. I'm gonna straighten you out real good, pal.
There he is!
Come on then.
Najwyżej ich zastrzelimy po prostu. Nie pamiętam, ale wiem, że były jakieś misje, na których się zablokowałem.
Hey, strikebreaker!
O kurwa. Muszę wczytać grę, bo się... Ale jaja.
There he is! You give Italian Americans a bad name, pal.
Takich rzeczy to bym się nie spodziewał.
I hope you can hit better than that.
Powiem wam szczerze, że będą molotowem we mnie napierdzielać. Fajna ta gra. Naprawdę fajna ta gra.
There he is!
Staram się niczym pochodnia. To śmiesznie, że możemy sobie, wiecie, w G T A zapisywać grę tak właściwie jak chcemy.
There he is!
I tu wszędzie molotowy mają.
Look, I'm armed. I'm enjoying this.
Uzi mógłbym kupić już, więc nie wiem, czy tego najzwyczajniej w świecie po prostu nie zmienimy. No i broni.
Get him!
Trzeba chyba spierdalać po prostu.
Come on, tough guy, move! Oh my car, you idiot!
Dobra, to skoro u wujka Sala mamy misję, to możemy pojechać raz jeszcze. Naprawdę będę się starał, żeby nie zaspoilerować sobie w żadnym calu tej gry, bo w ten sposób sam sobie zepsuję tylko i wyłącznie grę. Chociaż przez moment przeszło mi... O, właśnie, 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 pamiętacie co mówiłem? G T A San Andreas, Saint Mark Bistro byliśmy. I wtedy padał śnieg, także tu są też... To wygląda jak Vice City.
X D. Miami. Fajne to wszystko. Naprawdę z-, fa-, fajnie są te światy połączone. Bardziej, że to są tak stare gry. dwa tysiące piąty rok, tak? Nie, to jest, przepraszam. Tak, dwa tysiące piąty rok. I Most Wanted wtedy wyszło. G T A trzy miało cztery lata już. Nie ma to jak dobra dziwka.
Is this one of your new doggies, Sal?
Mister Leone.
Tony, come sta? I'm glad you showed up. I want you to do something for me. If I can't get that bitch of a union boss on my side, I can sure as shit get her guys to play along. You got me?
Chyba tego mi się nie udało zrobić, tak mi się wydaje.
I'm late for a blind show.
Była podobna misja w G T A trzy.
Where's the party, sugar?
To trzeba było do jakiś...
You're the best. Don't stop. Oh, yeah, Daddy.
Get your own girl, butthead. This one's mine.
Never mess with Tony Cipriani.
I have a co-ed massage in five minutes.
A, bo ja najpierw muszę ich trochę zgromadzić. Dopiero potem mogę tam jechać. No ma to sens, żeby nie patrzeć. Czy dziewczyny mogę.
Hey, baby, looking for a good time?
Miejsce strajku. Do której to miało być godziny? piętnasta trzydzieści?
Have fun, guys. Compliments of Salvatore Leone.
Hell no! Tunnel, no!
Nie mamy. Uważam, że to mogło mi się trochę nie opłacać.
Hey, buddy, get in line. We were here first. I'm gonna kill you for this, hard man.
I'll crush the life out of you. Ah. Come on, let's go.
Nie mam dużego samochodu. Muszę zdobyć. Nie pamiętam do której godziny, do szesnastej trzydzieści chyba, nie?
Remember me? I lent you my car.
I got a Lord Lowther's meeting to go to.
What's a man supposed to do here?
To do szesnastej trzydzieści, kurwa, nie zdążę. Coś mi się wydaje, że nie zdążę. Do siedemnastej trzydzieści, jak siedemnasta trzydzieści.
Dead.
Boże. To jeszcze są jakieś szanse.
Are you all alone, sweetie?
To jedną mi trzeba.
Hi, sugar. I'm Candy.
Jak do szesnastej trzydzieści to na styk zdążę. Kurde. Mamy to? Uff. Idziemy jeszcze raz do Sala, bo z racji, że ten odcinek nazwałem imieniem Sala, to może to po prostu kontynuujmy. Myślę, że od Sala dalej... Widzicie, że tutaj od każdej poszczególnej nowej osoby rozdzielają nam się misje w inne strony.
On the retreat.
Ale porymowałem.
Changing angel.
Od każdej poszczególnej osoby rozdziela mi się w inne strony.
Angel takes the street.
C. Aha, bo później... Bo ja pamiętam, że u Toniego Ciprianiego to właśnie mieliśmy tutaj, czyli my tą restaurację jakby przejmiemy, tak?
Jesus Max Centeno said they were not vigilantes, but public-spirited individuals taking the law to the streets.
The Bistro.
Praszaki. Nie mam kamizelki, nie mam niczego de facto.
Tony, how are you, my boy? You look a little thin. Isn't your mama feeding you right?
Oh, I'm good, Mister Leone.
Listen, these union guys, they're getting me pissed. It looks like some of them are starting to see things my way, but we just need to turn up the heat on some of the less than receptive union big shots. You know what I'm talking about?
No to myślę, że jeśli będziemy w samochodzie takim jak Sentinel, to będzie git. Sentinel. Wiecie, bo jak czarna B M K przyjechała, to... Tak, to jest odpowiednik E dwadzieścia dziewięć, to mówiłem chyba raz.
Die American stereotypes, you know?
Znaczy mówiłem na pewno w G T A trzy. Jak grałem w Definitive Edition ostatnio. Generalnie można w łatwy sposób znaleźć, jakie odpowiedniki są jak, odpowiednikami jakich samochodów. Ja pierdzielę. Powiem wam szczerze.
I got all the time in the world.
Aha. Trochę ciężko było mi się... Co mam im zrobić? Że ja Uzi potrzebuję. Bo z Uzi można strzelać G T A trzy, prawda? Nie można.
Congratulations.
Stop trying to hit me.
Nie jestem trochę pewny. Czy ja mam ich po prostu takim Sentinelem rozwalić?
I've got a date with a cheese deluxe. What are you doing? Are you crazy?
Ja mam naprawdę ich nastraszyć. A to nie ja ich zabiłem, on sam się zabił.
I only had two more payments on that car. You son of a bitch!
Straty, łatwe do strat, spłaty. No chyba ich nastraszyłem wystarczająco, tak mi się wydaje.
You crazy, man. I don't want no more trouble. We get a pull off, please?
I bet not miss kickoff.
From now on, you do as you're told.
Anioła zemsty. Dobra, pojedźmy na ostatnią z misji u Sala i na tym sfiniszujemy sobie moje doznania. Czy jesteśmy tutaj?
I don't do the S M shit.
Mogę kamizelkę.
Hello, Fido. It's Maria.
Maria.
Salvatore gave me your number. <laughs> Well, I found it in his address book, but whatever.
Czyli ona też będzie podrywała
You're his new doggy, right? Well, I want to go walking. I'll expect you over soon.
Maria. Nam się misji porobiło, nie?
I got all your home defense needs.
W którym się wychodziło? Tym.
Almost got his wallet. Watch the big pockets, son.
Tym można strzelać. Tylko w jaki sposób? Pomocą kółka. Aha. Tylko wiemy. A w jaki sposób można patrzeć się na prawo i na lewo? Chodzi mi o strzelanie z, wiecie, jakbyśmy byli w samochodzie, nie? No dobra, no motocyklem to wiemy w, ta, w jaki sposób. Tak jak powiedziałem, ostatnia misja, którą zrobimy u Sala. Czyli on.
Jazda.
This strike will continue until I get some assurances from this city. Mafiosi thinking they can run the union can think again.
Listen to this shit.
They don't scare me. I got bigger balls than all of them.
I should call a hit on this bitch. She's taking me for a ride. Well, two can play at that game.
Ale generalnie nie za bardzo wiem, jakie wpływy ma ten.
Tony, you're gonna deliver a message for me.
Nie, nie za bardzo wiem, jakie wpływy Sal ma w dokach. Konkretnie. Na pewno ma. Do opisu umieszczę informację, w jaki sposób można zainstalować oraz spolszczyć te części Liberty City Stories i Vice City Stories i tam ewentualnie jeszcze sterowanie, jakby ktoś chciał wiedzieć, to te, co mi kolega wysłał, to ja też,
Hey!
też dodam. A bo my się przebierzemy teraz. Wyglądamy jak Niemiec. Jak Niemiec. Ona w limuzynie się wozi.
Harwood Ferry Station and step on it.
You said it.
Ej, to ona jest takim ee, Wałęsą, można powiedzieć.
Hey, take it easy. We're not in a race. Hey, you're not my regular driver. Who the hell are you?
Shut up. From now on, you do exactly what Salvatore Leone tells you to. Capiche?
I... I refuse to be scared by this.
Yeah, we'll see.
Najbardziej kojarzę, że były takie misje w G T A San Andreas. Była taka na początku Las Venturas, że trzeba było zastraszyć kogoś właśnie powiązanego z rodziną, de facto z, z Sala Leone.
Let me out right now.
Także widzicie, jak te wszystkie po prostu zębatki są w tych trybikach zakleszczone same do siebie. Naprawdę. Wtedy mieliśmy taką misję, że on był przywiązany do maski.
Please, you'll kill us both.
Krew, ketchup na zderzaku, jakoś tak się chyba nazywała misja. Ale mogę się mylić.
Okay, okay, I've had enough. I'll do whatever you want.
No i właśnie to jest takie dziwne, że ona się teraz przestraszyła i już będzie na zawsze robić co chcemy.
Are you hitting on me? You moron! Come on, I've got houses to sell here.
Już może po prostu będzie się bała, że jeszcze raz coś jej zrobią. Te tortury wydaje mi się, że są chyba dobrą metodą, żeby kogoś przekonać. Kurde.
Wait a minute, you're an immigrant.
Gdzie ja mam jechać? Nie no, ręcznego, nawet nie, nie wiem chyba, nie wiem, czy mam ręczny w ogóle przypisany tutaj. A, i pamiętam, że jeszcze na P S P grałem w takie gry. Kurde, właśnie. Ja miałem jeszcze tą oryginalną wersję P S P. Midnight, Midnight Night Club, coś takiego. To była, można powiedzieć, taka alternatywa. Ja pierdzielę, gdzie ja jestem? Zgubiłem się. Będą w nas rzucać molotowami.
And don't forget our little agreement, lady.
Wydaje mi się, że zakończyłem ten odcinek.
I'm gonna straighten you out real good, pal.
Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Ja sobie to wszystko poprzerzucam i tak dalej, porenderuję dzisiaj. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach super serii gier na P S P.